Siemanko wszystkim, z tej strony MrCinekS, a to jest już piąty odcinek z serii Minecraft jeden osiem jeden. A więc dobrze, co tutaj się zmieniło? Jak widzicie, praktycznie nic się tutaj nie zmieniło. W ostatnim odcinku troszkę pozwiedzaliśmy jaskiń, troszkę pobudowaliśmy, a dzisiaj e, lekko spóźniona, ale będzie wybudowana wreszcie farma, żebym mógł się czymś dożywiać, a nie tylko rybkami. No dobrze. Pierwszą rzeczą, jaką będę chciał zrobić, to chyba troszkę się przejść i nazbierać drewno, ponieważ jest bardzo krucho. Jeszcze sprawdzę, ile go mam w ogóle, ale na pewno będziemy musieli się przejść. trzydzieści sześć deseczek, deseczek, tak. A nam będzie potrzebne zwykłe też drewno, żeby to ładnie udekorować. E, będę chciał taką malutką farmę zrobić zboża, nic dużego. Już tutaj mam troszkę nasionek, a więc okej. Okay. Najpierw ogarnę sobie żelazną siekierkę, żeby nam tutaj szybko poszło. Teraz już całkiem ok, bo mam, nazbierałem sobie troszkę już surowców. Mam nawet na takie żelazne podstawowe Q. No to szybko lecimy, nazbieramy i budujemy. Gdzie ona powstanie? Powstanie po prostu tutaj. Myślę, że dosyć fajne miejsce na taką farmę. Jak ona będzie wyglądała? Nie będzie to jakaś duża farma, po prostu nie wiem, ile tam w ogóle się zmieści, ale będzie zadaszona. U góry będę hodował melony. Nie melony, tylko dynie, przepraszam. Po które też teraz się właśnie udajemy, bo udało mi się odkryć tam niedaleko w lasku. Jak dobrze pamiętam drogę, to właśnie pójdziemy po nie. A przy okazji naścinamy troszkę drewna, ponieważ jest nam bardzo potrzebne. Nawet dosyć spora ilość, ponieważ tu będzie taka dosyć ciekawa farma. Na razie zrobię tylko zwykłą. Najwyżej pomiędzy odcinkami ogarnę sobie jeszcze jakiś mechanizm na moim drugim świecie, na którym testuję takie różne rzeczy. I pokażę wam, jeśli wam się spodoba, no to ją zmienimy. Jeśli nie, no to zostanie taka, jaka jest. Znaczy się, jaka dopiero będzie, <laughs> bo na razie to tylko w mojej głowie tutaj są plany. Okej, dobrze, zetniemy tu jeszcze drzewko i idziemy po nasze dynie. Sadzonek teoretycznie możemy jeszcze troszkę pozbierać, zawsze nam się w sumie przydadzą. Mączki kostne nazbieram sobie i posadzę szybko. W nowej wersji już nie ma tak łatwo, trzeba się trochę więcej napracować, nawet z osiem mączek kostnych wydać, żeby takie drzewko nam wzrosło. A tutaj tylko jedną, więc całkiem spoczko można sobie drewno nazbierać i stworzyć. Ok, mamy trzydzieści trzy drewienka. Myślę, że nawet całkiem spoczko i sporo. Tutaj mamy grzybka. A grzybka też sobie zbierzemy. No i nasze piękne dynie.
Siekierką sobie tutaj załatwimy. Czy czymś to łatwiej? A, dobra, kilofem coś tam będę przejmował. Potraktujemy tak troszkę gorzej. Ale za to będą miały fajne miejsce. Otoż te dynie. Czy wszystkie zbierać, czy nie? A, wszystkie. Najwyżej coś sobie udekoruję w moim domku. No dobrze. Farma będzie taka jakby dwupiętrowa. Jak widzicie, kraina tutaj pięknie się nam rozciąga. Dosyć spora. No tak. A więc okej, może jeszcze z jedno drzewko sobie zetniemy i lecimy równać nasze tam miejsce pod, pod, pod budowę. I po prostu zaczynamy. Okej, teraz żebym się jeszcze nie zgubił, bo byłoby bardzo zabawnie, <laughs> ale raczej nie. W sumie nie zapuszczaliśmy się daleko. Ja osobiście jakoś też daleko nie zwiedzałem wcale tej mapki. Tylko tutaj takie obrzeża, że tak powiem. Ale to jeszcze sobie ogarnę jakąś mapę do tego. Znaczy stworzę minimapę i będę miał zapisane. No także planuję sobie wgrać jednego moda do tej wersji Optifine'a. Nic takiego dużego, ale przyda mi się na przykład w jaskiniach czy czymś podobnym. Chociaż jeszcze nie wiem. Okej, jesteśmy już w domku. W sumie nie wiem, po co idę w ogóle do domku. Mam tutaj wszystkie potrzebne nam rzeczy. Najwyżej jeszcze sobie wezmę deseczki. No i zaczynamy naszą budowę. E, tak, dobrze jest. Jak widzicie, tutaj są dodane piękne barierki, żebym nie wypadał. Poznając mnie, często potrafię spadać z różnych budowli, czy też dachów, jak robię. No ale to to nic. Tak, tutaj to myślę, że to zrównam całkowicie. Budowla nie będzie jakaś taka duża, siedem na dziewięć, a wysokość, no to nie wiem, jakieś tak yy, z dziesięć, coś takiego. To będzie takie coś w kształcie stodoły, domku, jak to nazwać. Okej, pięknie tutaj sobie wyrównam, zbiorę tutaj to wszystko potrzebne nam surowce. Dobrze, piasek nie jest nam potrzebny. Ostatnio próbowałem sobie ogarnąć jakąś tam fajną maszynkę do kopywania piasku, że tak powiem. Jednakże żadna mi nie chciała działać na jeden osiem jeden, chociażby, jak widziałem na filmikach na YouTubie, dedykowane pod tą wersję. I właśnie nie wiem, co jest. Niektórzy mówią, że to zależy od ilości F P S. Z tego, co ja wiem, wychodzi na to, że mam zbyt mocny komputer. Yy, to mnie niezbyt ciekawi, bo niezbyt cieszy, znaczy się. Chciałem taką właśnie fabrykę piasku sobie zrobić. A jak widać, nic z tego na razie się nie da zrobić. A więc okej, zacznę sobie już tutaj yy, Planować. Myślę, że gdzieś odtąd zacznę. No tak spokojnie się wyrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czekajcie, jeszcze raz, bo się pomyliłem. No okej, już wiem. Ja tu sobie już wszystko zaplanowałem, żeby to było ładne, piękne, ale zakładam się, że i tak się pomylę przynajmniej z jedną kratkę, ponieważ robię to teraz dosyć tak szybko. Jednakże nie wiem, po co się w ogóle śpieszyć. Okej, tutaj mamy na dziewięć. Będzie takie coś. No i tutaj jeszcze z drugiej strony. I będzie gotowe pod wyłożenie drewienkiem. Taka burżuazja, że tak powiem. Tutaj przez środek przepuścimy wodę. Jak mówiłem, to będzie taka bardzo malutka farma. Nie wiem, czy w ogóle nam się opłaca robić trzciny farmę, no ale możliwe, że też zrobię. Choćby na jakieś ciasto, czy coś takiego. Jak na razie pięknie wszystko idzie, ładnie nam się tu buduje. Tylko nie mów, że mi idzie znowu noc, bo to nie jest fajne. Naprawdę w tej wersji jest masakra, żeby w ogóle ogarnąć sobie tą noc. Po pierwsze, cały czas mi się respią moby przy moim łóżeczku. Dalej tego nie ogarnąłem. Po prostu jest całkowita masakra. <laughs> No okej, no to ja już może popędzę do domku szybko, żeby przejść, przespać się. A potem to ogarniemy dalej. A tak nie chce mi się wszystkiego tutaj obchodzić, więc po prostu sobie przeskoczę tutaj. Siup, siup. I poczekamy to chwileczkę, kiedy będę mógł się położyć, żeby mi się też nic nie zrespiło. Piękny zachód słońca, jak widzimy. You can sleep. Czekamy pięknie. Spokojnie. I śpimy. Zobaczymy, czy nam się zrespi kostek, czy zombie. O, nic nam się nie zrespiło. Bardzo fajnie. Przeskakuję sobie tutaj. Tutaj to drewienko zniszczę, żeby to nie przeszkadzało w moim wyglądzie mojego domku. I zaczynam dalszą budowę. Tutaj mam na cztery. Myślę, że tyle powinno nam wystarczyć jak na razie. Ała. E, nic mi nie będzie, jestem wytrzymały. <laughs> cztery jest. Jest cztery. Jeszcze tutaj. trzy. Ups. A zrobię sobie taki myk.
Myślę, że gdzieś tyle powinno nam spokojnie wystarczyć. I to drewno zamienię już na te drugie, czyli na oryginalne zamiar desek. Damy sobie zwykłe drewno. Troszkę jednakże mam go za mało. Będziemy chyba musieli znów się przejść do lasu, żeby troszkę wykarczować. Bo na pewno nam zabraknie, no ale to nic. To nie potrwa naprawdę długo. Cyk, cyk. I okej. Ile nam będzie potrzebne? Na pewno potrzebne nam będzie z dwadzieścia pięć drewna. Tak według mnie licząc. A może jeszcze sobie nawet więcej troszkę nazbieram go. Czekajcie. Nie, tego nie będę ścinał. Zbyt dużo pracy przy nim jest. Spokojnie, nie wykarczuję całego lasu, nawet jeśli to pomiędzy odcinkami sobie tu ogarnę, ładnie pozasadzam. Denerwuje mnie to latająca chmura z liści, ponieważ w środku jest drewno i to takie brzydko zostaje. Ale to nic, wezmę jakąś, ogarnę zapalniczkę i pobawimy się. <laughs> Te drzewko też zniszczę, bo jakieś takie brzydkie, nieforemne. Tutaj ładnie pościnamy. A jak widzicie, ładnie, szybko zbieramy. Mam nadzieję, że jakość moich filmików nie jest najgorsza, że fajnie wam się ogląda. W przyszłości ogarnę sobie jeszcze lepszy mikrofon. Z tego nie jestem zbytnio dumny. Tutaj co się dzieje? Jakaś taka dziura. Nie wiem, nie wiem, ciekawe, ale mogę tam wpaść potem. Albo i teraz, co tam? Jestem ciekawy, co tu jest. Okej, owce mamy, dużo owiec. Żelazo. Mam jakąś pochodnię? Mam. Zaraz tutaj sprawdzimy, co tu mamy w ogóle. A żeby nie było tutaj smutno naszym owcom, proświetlamy chłopakom. Okej. Po was może jeszcze wpadnę, jak będę sobie zagrodę robił. Chicken, nie przejmuj się, uratuję cię w następnym odcinku. Dobrze, teraz muszę się jeszcze stąd wydostać, bo ja tutaj nie będę z wami siedział, wybaczcie mi to. Eee, zaraz to naprawimy. Okej, no to ścinamy więcej drewna i spokojnie budujemy sobie. Teraz już tak gram sobie, że tak powiem, na prawdziwym relaksie, bo w pierwszych dwóch odcinkach też tak się stresowałem, nagrywając na YouTube'a. Właśnie nie wiem czemu, o jakieś lagi, wybaczcie.
Ok, już powinno być dobrze. Nie wiem, z czego tak się stało, ale mam nadzieję, że więcej już nam nie będzie lagowało. Nawet jeśli, to zaraz sobie ogarnę wszystko, żeby nam pięknie tutaj chodziło i nic nie przeszkadzało. Ok, mamy już dwadzieścia osiem drewna. Myślę, że już więcej nam nie potrzeba. Wracamy na nasz teren budowy i kończymy. Oczywiście nie odcinek, lecz kończymy naszą farmę. E, mam też tutaj mały problem, bo chciałem sobie zrobić le-, lepkie pistony, żeby coś już tutaj pokombinować na moim save'ie z mechanizmami. Jednakże nie wiem, skąd dostać slimy na jeden osiem jeden wersji. I nie wiem, czy mi pozwolicie, żebym sobie zmienił na jakieś tam na przykład dziesięć minut wersji jeden cztery siedem bodajże, jeden pięć dwa. Chociaż z nią mam jakiś problem dziwny, bo jak instaluję, to mam, jaką, mam ją na przykład tam dziesięć minut, powiedzmy jeden pięć dwa. Jak wyjdę z gry, to ciągle zmienia się na jeden cztery sześć. Jakiś taki błąd minecraftowy, ale najwyżej przeinstaluję całą grę i wszystko będzie chodziło nam pięknie. Ok, teraz tylko nie spaść i ładnie to dokończyć. Ok, piesek u mnie szczeka za oknem. No tak, jak widzimy, pięknie nam wystarczyło drewna. Górę układamy z dyrta. Tutaj będziemy hodować nasze dynie. No tak. Tutaj wszystko poukładamy szybko. Nie wiem, jak tutaj jeszcze z wodą mam ogarnąć, no ale coś tu wymyślimy. Najwyżej dzisiaj jeszcze dyń nie zasadzimy. Chyba że coś w środku pokombinuję. W tej wersji nie mogę jeszcze tak chodzić normalnie sobie na, po moich uprawach, niestety. Jednakże, żeby ich nie zniszczyć po prostu. Ale na shifcie da się też spokojnie pochodzić, posadzić, tak jak za dawnych czasów minecraftowych. Teraz można sobie pochodzić normalnie i to jest naprawdę wygodne. Będziemy musieli jeszcze ogarnąć sobie wiaderko. Lecz na razie zajmijmy się może bokami, bo tutaj nie będą takie zwykłe. Więc okej, i dachem, bo tu jeszcze będzie dach. Nie przejmujcie się, tutaj takie dziwne nie zostanie budowla. Okej. O, nawet udało mi się przeskoczyć. Tam, tam, co ja tu mam? E, dobrze. No to najpierw to całe drewno zamienimy na patyczki, może nie całe. sześć, siedem, osiem, trzydzieści sześć, no zarąbiście. Teraz porobimy sobie jeszcze płotki.
dziewięć płotków, malutko, nie fajnie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Niedobrze. E, trzynaście? Troszkę mało jednakże. Mam jeszcze szesnaście. Nienawidzę tego robić. Cały czas muszę się naklikać, że tak powiem, przy tym. Przydałby mi się taki mod, że mogę sobie na przykład zrobić ileś tam od razu. Okej, mam siedemnaście. Czy to wystarczy? No możliwe, że wystarczy. Teraz pozamieniam sobie to na e, schodki. Z tego zrobimy sobie też dach. Tak, takie drewniane wszystko, jak widzicie, robię ostatnio. Nie wiem, tak mi się nawet podoba. Taki styl drewniany. No dobrze, mamy jeszcze z całego tego zrobimy. dwadzieścia osiem, siedemnaście, no myślę, że na chwilkę to wystarczy. Może sobie jakieś tu wejście, zejście, znaczy się ogarnę, ale to z tej strony jakieś tutaj takie coś wykombinuję. Okej, dobrze. Co teraz? Mhm. Najpierw ogarniemy sobie tutaj płotkami, żeby to tak fajnie dosyć wyglądało. Też mnie to denerwuje, że się nie łączy tutaj, no ale to nic, nic, tam, nic nam tutaj nie przejdzie przez to. Tutaj nie miałeś stać, koleś. Ciebie zniszczymy. Tutaj się da furtkę, żeby było tak fajnie i estetycznie, żebym w ogóle mógł tutaj wejść. Jak widzimy, troszkę nam tego brakło, bo jeszcze z tyłu w ogóle nie, nie mogę tutaj dokończyć. No ale nie ma się co przejmować. Teraz wbijamy na górę. Tutaj wszystko ładnie zabudujemy. Zapewne będę musiał zrobić małe cięcie, żeby skoczyć po surowce, bo na dużo, na zbytnio nam to nie wystarczy. Tutaj dirta sobie dostawię, bo nie mogę wejść. Jeszcze jakieś będę musiał schodki na górę ogarnąć, bo tak to to nie będzie. No ale coś wymyślimy. Okej. Przynajmniej połowę dachu będę miał zrobioną. Na drugą niestety zabraknie. Nawet nie wiem, ile nasz odcinek już trwa. Niestety zapomniałem sobie zapisać godzinę rozpoczęcia. No ale to nic. Najwyżej lekko to przytnę. Albo zostawię po prostu takie całe.
Dobrze jest. To niszczymy. I ja w tym czasie skoczę po drewno i widzimy się za chwilkę. A więc siemaneczko z powrotem. Jak widzicie, yy, nazbierałem troszkę drewna. Zrobiłem już sobie tutaj schodki, a także płotki. No i teraz będziemy znowu kończyć naszą budowlę epicką. Nie no, nie żadną epicką. Przy okazji zrobię sobie jeszcze zapalniczkę. O ile pamiętam, jak się to w ogóle robiło. Chyba tak jakoś. No tak, dobrze pamiętam. Ponieważ tam jakieś narosły mi niefajne drzewka i w ogóle muszę je potem spalić. Bo używałem sobie mączki kostnej i sadzonek. Okej, jeszcze tutaj sobie poskładam zbędne jakieś surowce, bo jak widać nazbierało mi się tego troszkę. Co mi jeszcze nie jest potrzebne. Strzały na pewno mi nie są teraz potrzebne, jakieś mięso zombiaka. Dynie też, bo na razie nie będziemy ich sadzić. Chociaż, no to najwyżej skoczymy z powrotem. No dobra, nie ma co czasu marnować, trzeba lecieć, kończyć. Bo ja tu was zanudzę. A nie chciałbym właśnie. No dobra, no to spinamy się szybko. Sznela, okej. No tak. Teraz muszę sobie jeszcze tutaj płotki ustawić i możemy pięknie budować. No dobra. Już mamy jedną stronę, mogę powiedzieć, że skończoną. Teraz zabierzmy się z drugiej strony. Ups, no dobra. No jeszcze fajnie, u, źle sobie tutaj położyłem. No ale to nic. Szybko zniszczymy. I tutaj ładnie poukładamy. Dobra, za ten czas jeszcze sobie tutaj ogarnę płotki w tych miejscach, których mi zabrakło. Tutaj całkowicie będzie tak, tak, tak i tak. No i jeszcze tutaj do góry. Taki ciekawy wygląd. A resztę zabuduję drewnem. Nie wiem, czy to będzie tak jakieś estetycznie wyglądało, no ale myślę, że nawet tak troszkę inaczej. Furtki zapomniałem zrobić, kurczę, nie fajnie. Ale to co to? I tak będziemy musieli jeszcze wrócić raz do domku, żeby ogarnąć motykę. Więc wtedy także zrobię furtkę. Tylko nie mówcie mi, że jeszcze mi zabraknie schodków, bo się naprawdę zdenerwuję, ale zrobię najwyżej jedno, jeszcze cięcie malutkie i ogarnę sobie płotki. Nie płotki, tylko em, no tak. Teraz jeszcze zapomniałem, co w ogóle miałem mówić. Schodki, żadne płotki, nie płotki. Co ja gadam. Ale dobra. Zaszalejemy, zrobimy sobie tutaj crafting. Bo nie chce mi się do góry latać ciągle i to robić bezsensownie.
Drewna powinno nam tu wystarczyć nawet spokojnie. dwanaście. A zrobimy czternaście nawet, czy szesnaście. szesnaście. Szybko tutaj wykoksimy i będzie fajnie. Okej. No i już prawie skończony mamy dach. Górę zakończę nieco inaczej, bo damy tutaj półpłytkę. Tylko muszę je jeszcze stworzyć. Tylko nie takie półpłytki mi chodziło. Crafting tu mamy. Sobie raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Sześć sztuk, no troszkę mało. Ale coś już tutaj pobudujemy. Sorry za te odgłosy zza okna, zapomniałem sobie zamknąć niestety. Musicie mi za to wybaczyć. Następny odcinek już sobie <laughs> zamknę, ponieważ zaczął się sezon na motory i wszyscy nagle biją. I spokojnie nagrywać nie dadzą. No dobrze. Zniszczmy jeszcze crafting, bo już nie jest nam potrzebny. Dobrze. No teraz co by tu zrobić? Na pewno motykę nam potrzebna i wiaderko. No więc widzimy się za chwileczkę. A więc siemaneczko z powrotem. Ogarnąłem sobie już wiaderko, ponieważ musiałem jeszcze skoczyć po żelazo, bo jak zwykle coś mi brakuje w domku surowców. I musiałem jeszcze zniszczyć to drzewo, bo naprawdę mnie zaczynało już tak denerwować, że... że po prostu masakra. No dobra, teraz biegniemy na dół. Mam też młotyczkę, nasionka, wszystko co nam potrzebne. Oprócz furtki, jasne, musiałem zapomnieć. No dobra, to, to później się zajmiemy najwyżej tą furtką. A jak nie, to zrobię jeszcze jedno cięcie. Ale w sumie mam crafting ze sobą, bo drewno i tak za mało. No ale to nic, zobaczymy, zobaczymy. Chyba co trzy się rozlewało i było ok. No, chyba tak. Ok. Jeszcze jedno wiaderko wody i będzie równiutko. Nie wiem, jakoś tak wolę, jak jest równo, niż tak mi się tutaj brzydko rozlewa. Co jeszcze? Mam tutaj... Ok, tutaj na razie nam to nie jest potrzebne, więc to sobie zamienimy. Jest pięknie, teraz sobie posadzimy. Nasze pierwsze uprawy właśnie rosną. Dobra, nie wiem jak tam przejść. Dobra, nic wielkiego się nie stało.
Okej, tutaj jeszcze sobie ładnie ogarniemy. Nie wiem, czy mi jeszcze nasionek wystarczy, ale powinno przynajmniej na większą połowę. No nie, no pięknie, co do jednego wykorzystane. Teraz jeszcze przydałoby się to jakoś lepiej rozświetlić, bo w nocy tutaj, tutaj będzie naprawdę ciemno, bo już widziałem, jak to wygląda. Górą na razie nie będziemy się zajmować, potem jeszcze tutaj zrobię taką, jakby powiem wam, rynienkę i tam po prostu dam wodę i jeszcze to lepiej w ten sposób rozświetlę. No więc okej. Nie mam i tak surowców, żeby już zrobić tutaj tę końcowy, końcową furtkę, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję, że chciało wam się go oglądać tak w ogóle. To siemanko i cześć, do następnego odcinka.